Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku Innowatorów, wasz program o innowacjach technologicznych w biznesie. Ja nazywam się Andrzej Choroch, na co dzień wdrażam innowacje w dużych firmach, a moją specjalizacją są właśnie takie technologie, które nazywamy technologiami imersyjnymi, jak wirtualna rzeczywistość, rozszerzona rzeczywistość, oczywiście metaverse i w tym konkretnym kontekście rozwiązania A I. Dzisiaj, słuchajcie, testujemy też nową formę transmisji. Zrobiłem ankietę na LinkedIn i wyszło na to, że jakby najlepszą formą treści, którą byście chcieli oglądać, jest w pionie. Więc znaleźliśmy taką funkcję na naszym oprogramowaniu do streamowania podcastów. I jestem bardzo ciekawy, jak to wygląda z drugiej strony, bo wiem, jaki mam sygnał wyjściowy, bo mam podgląd za to, w jaki sposób to się na LinkedInie pojawi. Bardzo jestem tego ciekawy, czy on zmusi do tego, żeby było z powrotem to w poziomie, czy, czy faktycznie będzie pion. Jakby co, to dajcie mi też znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Słuchajcie, w ogóle nasz program Innowatorzy na razie jest nadawany na LinkedIn i na YouTube. Też staramy się dość sukcesywnie podpinać Facebooka, ale przyznam się szczerze, czasem o tym zapominam, bo jednak najczęstsze nasze wszystkie wydarzenia koncentrujemy na tym, żeby odbywały się na LinkedIn i dodatkowo na YouTube. Ale, ale, ale dobra wiadomość jest taka, że kończymy pracę nad naszą stroną internetową, gdzie będzie specjalna zakładka edukacyjna, w której zbierzemy wszystko, czyli wszystkie nasze podcasty, newslettery oraz to, co robimy też w formie audio, bo muszę się przyznać, zgubiłem hasła do <laughs> naszego podcastu Innowatorzy na Spotify, no i teraz jakby chyba muszę, jak nie odzyskam, to będziemy musieli nowe konto założyć. No tak czy siak wszystkie zgromadzimy jakby programy edukacyjne, które robimy i treści na, w jedno miejsce, w jedną zakładkę na stronie Connected Realities kropka e u. Kiedy to damy znać, ale to się wydarzy dość wkrótce. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy o takim bardzo fajnym temacie związanym z tym, co mi jest najbliższe, czyli z realizacją projektów innowacyjnych w dużych firmach. Co prawda dzisiaj nie chodzi o te technologie imersyjne, bo rzecz, którą chcę Wam przekazać, to jest pewnego rodzaju klucz do obserwacji technologii każdej. I czy to dotyczy Was samych jako użytkowników tej technologii, technologii realizowanej przez firmy, które tworzą różnego rodzaju rozwiązania, czy w kontekście Waszych firm, czy w kontekście Waszych firm i klientów. Jest pewnego rodzaju fajne narzędzie, które możecie zawsze zastosować, które umożliwi Wam łatwiejsze myślenie o innowacjach. Bo zobaczcie, kiedyś, nie wiem, czy Wy jeszcze byliście w takich czasach aktywni zawodowo, jak najważniejsze to, co było dla każdej organizacji, czy dla pracowników, to mówiło się, Słuchajcie, no musimy być wszyscy kreatywni i myśleć out of the box. Nie? Że taka, taką celem najważniejszym to było po prostu, żeby wszyscy byli kreatywni, mieli kreatywne pomysły, żeby wychodzili z innych perspektyw, przyglądali się wszystkiemu temu, co się dzieje, żeby proponować różnego rodzaju rozwiązania. No i ta kreatywność to też dla niektórych jest dużym wyzwaniem. Czy kreatywności można się nauczyć? Różnego rodzaju są narzędzia, które umożliwiają nam generowanie pomysłów w łatwiejszy sposób. Są profesjonaliści, którzy przeprowadzają warsztaty, których celem jest wymyślenie różnego rodzaju nowych pomysłów. Dla niektórych kreatywność jest straszakiem, dla niektórych to jest chleb powszedni. Jest różnie. Za to teraz nagle, znaczy nie tak nagle, no tylko w zasadzie można powiedzieć, że taki ten, ten nowy wymiar biznesu, czy nowy standard biznesu wymusza, aby każdy biznes był innowacyjny. To jak każdy biznes opiera się na ludziach, to chodzi o to, żeby ludzie, którzy pracują i tworzą tę organizację, żeby byli innowacyjni. No i teraz jeżeli położyć na szali kreatywność i innowacyjność, co jest trudniejsze, co jest większym wyzwaniem? To pozostawiam odpowiedź wam jakby e, taką osobistą, bo ja zawsze postrzegałem się jako osobę kreatywną. Nigdy nie postrzegałem <laughs> się jako osobę, która jest innowacyjna, bo kiedyś moją definicją innowacyjności to było, że ja jestem w stanie tworzyć wyjątkowe połączenia, których wcześniej nie było i to jest ta innowacyjność. Ja mam taką propozycję, żeby innowacyjność zacząć definiować jako umiejętność wdrożenia i wykorzystywania różnego rodzaju technologii. Bo to podejście jest też bardziej miękkie, bo ono daje też wam większą kontrolę nad tym, czym ta innowacyjność może znaczyć dla waszych spółek, czy dla was w waszym osobistym, takim najbliższym kręgu. Bo umiejętność wdrażania technologii, wdrażania innowacyjnych technologii w waszych firmach, to jest kwestia edukacji, to jest kwestia pewnego rodzaju gotowości cyfrowej was, ale też całej organizacji. To jest rzecz, której faktycznie można się nauczyć. I teraz jakby ten myślenie o tym, w jaki sposób te technologie obserwować, aby umiejętnie je dopasowywać do potrzeb waszych firm, jest jedna konkretna rzecz, która potrafi wam w tym pomóc na co dzień. To jest pewnego rodzaju klucz, który mówi o tym, w jaki sposób stale ewoluują nasze potrzeby. Bo technologia nie stoi w miejscu. To jest bardzo ważna rzecz, żeby też uczyć się, myśleć o otaczających nas rozwiązaniach w sposób taki, że one stale są na jakimś etapie swojego rozwoju. Niektóre znikną, niektóre rozwiną się bardziej, ale technologia co do zasady Czyli te innowacje, które są tą technologią, są stale w ruchu. Łatwo to zaobserwować na przykładzie waszych telefonów komórkowych. Wszyscy mamy telefony komórkowe, wszyscy mamy smartfony, wszyscy mamy. Ci, którzy chcą, mają smartfony, bo mają do nich dostęp. I zobaczcie, co kiedyś potrafiły nasze telefony komórkowe, a co potrafią teraz. I jakby teraz możliwości smartfonów są olbrzymie. One już konkurują z naszymi komputerami, których wykorzystujemy na co dzień w pracy. Tak, tak wiele potrafią. I na tym przykładzie można zobaczyć, jak właśnie i czym jest ewolucja każdej technologii, która jest powiązana z pewnego rodzaju naszymi potrzebami. Im większe mamy potrzeby, tym bardziej ta technologia zaczyna na nie odpowiadać, tym bardziej zaczyna reagować i rozwijać się według tego, co nam jest najbardziej potrzebne, albo co Big Tech myśli, że jest nam bardziej potrzebne. I teraz jakby zbliżamy się do tego, co jest jakby najważniejsze w tym, czyli czym jest ta, ten cykl taki uświadamiania swoich potrzeb. Ten cykl jest w stałym ruchu. Zobaczcie, jeżeli są różnego rodzaju wyzwania waszej organizacji, to one są obudowane pewnego rodzaju, mogą być technologią, która odpowiada, żeby rozwiązać dane wyzwania, które są. I teraz to jest pierwszy jakby etap takiego uświadamiania potrzeb. Nie? Czyli że znamy nasze wyzwania, które są w organizacji, szukamy różnego rodzaju technologii, która może na nie odpowiedzieć w skuteczny sposób. To jest pierwszy etap. Drugi etap, który jest, to jest ta technologia trafia w ręce użytkowników. To rozwiązanie, które stworzy się w ręce użytkowników. I to jest drugi etap. I czy tymi użytkownikami są wasi pracownicy w firmach, czy koledzy z zespołów, czy odbiorcami tej technologii są wasi klienci, czy B dwa B, czy B dwa C, to ten etap, w którym zaczyna się dziać, gdy dajecie tą technologię, czy dajecie to rozwiązanie w ich ręce, to że oni najpierw, to jest bardzo ważny jakby etap realizacji każdego projektu, oni się muszą nauczyć tego rozwiązania. Nie? Tak jak kiedyś musieliśmy nauczyć się obsługi smartfonu, co teraz wydaje się, że jest po prostu taka oczywista oczywistość, ale ten etap był. Kiedyś musieliśmy się nauczyć też obsługi komputera. Teraz się wydaje to, że to jest po prostu chleb powszedni dla wszystkich. Czy dla wszystkich, nie wiem, ale generalnie był ten etap, kiedy było to coś obce i trzeba było się tego nauczyć. I każde rozwiązanie, które przekazujecie w ręce waszych odbiorców, przechodzi przez to sito uczenia się. I jak ja umiem wykorzystać dane rozwiązanie, które jest stworzone na, w odpowiedzi na jakieś moje potrzeby, to przechodzimy do kolejnego etapu, ponieważ gdy użytkownik umie wykorzystać tą technologię i stosuje ją na co dzień, czy wtedy, kiedy ją potrzebuje, to zaczyna generować swoje własne pomysły na to, co ta technologia jeszcze powinna potrafić, co by było dla niego jeszcze bardziej wygodne, co by się przydało, aby faktycznie jeszcze bardziej przydatne to było w codziennej mojej na przykład pracy czy w życiach pozazawodowych. Czyli od umiejętności nauki obsługi danej technologii czy wykorzystania tej technologii, kolejnym cyklem uświadamiania potrzeb to jest, w jaki sposób ta technologia może być jakby rozwinięta jeszcze dalej, tak? W jaki sposób ona może spowodować, że będzie jeszcze bardziej dla mnie przydatna. I wtedy słuchamy znowu tego, co do nas mówią odbiorcy tej technologii i staramy się wrócić do poziomu projektowania danego rozwiązania po tym, co usłyszeliśmy od naszych odbiorców. A potem co się dzieje? Znowu, jak usprawnimy to rozwiązanie, przekazujemy to dalej w ręce odbiorców technologii i patrzymy, jak oni reagują. Czyli fajnie jest jakby patrzeć na technologię czy na innowacje, że to jest proces, który w zasadzie nigdy się nie kończy. No i nie powinien, tak? No bo w zasadzie każde rozwiązanie technologiczne jest coraz bardziej udoskonalane. Niektóre technologie po drodze zanikają, czyli odbiorcy stwierdzili, że to nie jest nam potrzebne tak w wystarczający sposób. Zbieramy wiedzę, tworzymy wtedy nowe rozwiązania, albo te rozwiązania ewoluują w każdą następną fazę. Tak? Czyli pamiętać tak jak z waszymi smartfonami. Coś potrafiły na początku, Big Tech słucha tych wszystkich naszych potrzeb i dodaje coraz to nowe rozwiązania. Tak? Do momentu takiego, że my nawet już, zobaczcie, jakby nie ekscytujemy się tym, co potrafi nasz telefon. Tak? To już nie czekamy z, z drżeniem serca, przynajmniej ja tak miałem, no dobra, może nie wszyscy, tak? Ale nowości od Apple, co oni tutaj w stanie są jeszcze dodać do tego telefonu. Kurczę, to już w ogóle jest taka oczywista oczywistość, że po prostu tam wydaje się, że nic nie ma ekscytującego, a to jest jedna z najważniejszych technologii, która rozwija nasz świat. W środku jest sztuczna inteligencja, teraz wiadomo, bo jakby te rzeczy są ze sobą połączone w bardzo ścisły sposób, ale jednak są technologie, na które już nie zwracamy uwagi, tak? One pracują gdzieś w tle. I teraz zobaczcie, ten cykl uświadamiania potrzeb, czyli od obudowania wyzwania technologią, przekazanie w ręce użytkowników, oni się uczą, zaczynają mieć swoje własne pomysły, my ich słuchamy, z powrotem rozpoczyna się cykl. To ten sam cykl dotyczy każdej rzeczy, na którą się spojrzymy. Spójrzcie na was samych, tak? Ja gorąco zachęcam, taki, myślę, że zrobię o tym osobny też program, ale żyjemy w tych czasach, gdzie naprawdę każdy z nas potrzebuje własnej strategii w kierunku innowacji.
I w tym takim cyklu my też się znajdujemy, tak? No bo możemy poznać różnego rodzaju rozwiązania. To jest ta edukacja, tak? Jak być innowacyjnym, tak? Nauczyć się korzystać z innowacji. To, to jest ta definicja innowacyjności. Czyli zobaczyć, jakie rozwiązania są na rynku, które są w stanie odpowiedzieć na wasze potrzeby osobiste. No po czym zobaczcie, jak zaczynacie z nich korzystać i uczycie się, w jaki sposób one mogą przynieść wam wartość, to zaczynacie szukać albo nowych rozwiązań, bo one są niewystarczające, albo łączyć jedne rozwiązania z drugimi, żeby mieć komplet, albo szukacie, bo was jeszcze to zainspirowało, to do innej drogi, gdzie te technologie mogą wam jakby pomóc. No i ten cykl na nowo się zaczyna, tak? No im więcej poznajecie różnego rodzaju rozwiązań i zaczynacie je stosować, tym większa wiedza jest do tego, w jaki sposób oceniać te technologie jako przydatne, czy może takie, które właśnie jeszcze należy poczekać, ale znowu zobaczcie, że też te technologie, których będziecie, będziecie korzystać, to sztuczna inteligencja jest świetnym tego przykładem. Ona też jest w jakimś cyklu rozwoju tej technologii. Nie? W jakimś cyklu potrzeb słuchania nas, użytkowników tej technologii, ewolucji tej technologii, która ciągle zaczyna się zmieniać, rozwijać, ulepszać i ten cykl się powtarza, coraz to dostajemy nowe rozwiązania, nowe iteracje sztucznej inteligencji na różne potrzeby, tak w super dynamicznym, w dynamicznym tempie. Czyli każda rzecz, każda rzecz związana z technologią, która nas otacza, czy my jako twórcy, czy wy jako twórcy innowacyjnych rozwiązań w waszej, w waszych firmach, trzeba pamiętać o tym, że to będzie cykl, który się stale toczy, stale słuchamy potrzeb osób, które używają tą technologię, aby można było tych rozwiązań, aby można było je ulepszać. I tak samo, gdy będziecie oceniać, jakie technologie są przydatne do waszej firmy, trzeba unikać właśnie takiego patrzenia tylko i wyłącznie tu i teraz. Pamiętać o tym cyklu rozwoju, że technologia, którą my teraz oceniamy, jej przydatność, ona będzie ewoluować dalej i trzeba dobrze rozumieć, w jaki sposób, czy twórcy takiego rozwiązania chcą poprowadzić tą technologię, czy rozwijać, bo możemy coś przeoczyć. Zwłaszcza w tak dynamicznym jakby tempie rozwoju technologii, która jakby wydaje się, że z każdego dnia przechodzimy, włączamy LinkedIn, a tu jest nowe od Chat G P T informacja, że tam kolejny update, który umożliwia to, umożliwia tamto, to jest jeszcze niestabilne, a to już jest stabilne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli warto trzymać zawsze rękę na pulsie. To wydaje się, że jest jedną z takich większych kompetencji przyszłości czy teraźniejszości waszych biznesów. Właśnie w tej nowej erze, gdzie każdy biznes powinien być innowacyjny. To jest stałe patrzenie na to, co dzieje się na rynku z rozwiązań technologicznych, które mogą wam się przydać. To jest walidacja tych rozwiązań poprzez próbę ich zastosowania, po czym jak je stosujemy, nabieramy wiedzy, która umożliwia nam dalsze podejmowanie decyzji.
I chciałbym was z tym zostawić, żeby tak naprawdę to było tą taką najważniejszą częścią dzisiejszego programu, bo często obserwuję w rozmowach, gdy na etapie, gdy my inspirujemy klientów, co można zrobić, gdy dajemy im różnego rodzaju przykłady rozwiązań, w jaki sposób to może usprawnić ich firmę, to często napotykamy się na takie skróty myślowe, tak, że oni widzą na przykład, że nie wiem, sztuczna inteligencja jest przyszłościowa, no ale teraz jest niedoskonała, no to nie ma sensu się tym zajmować. Tak? Albo kiedyś mieli do czynienia z wirtualną rzeczywistością, wirtualna rzeczywistość, te okulary były parę lat temu niedoskonałe, no to na pewno jest tak samo teraz, czyli że te okulary jakby do niczego się mi nie przydadzą, po prostu no, to jest zabawka, one są niedoskonałe. I w, na tym etapie jakby rozwoju cyfrowego społeczeństwa, w którym jesteśmy, no to to myślenie jest, powinno się już wyrzucić go do kosza. Czyli my żyjemy już w czasach, które będą coraz bardziej dynamicznie rozwijać się wokół naszych potrzeb różnego rodzaju rozwiązania technologiczne, czy nas samych, czy naszych biznesów, czy właśnie życia takiego pozazawodowego, ale ta technologia stale będzie ewoluować. Więc aby pozostać konkurencyjnym, aby pozostać z właściwymi decyzjami dotyczącymi waszych biznesów na przyszłość, to jest najlepsza droga do tego, aby tworzyć taką parasolową strategię w kierunku rozwoju technologii, która jest w stanie jakby stale monitorować rozwój technologii wokół nas, która jest, pojawiające się rozwiązania i stale walidować ich przydatność do waszych biznesów. Bo wiele technologii jest w stanie jakby pracować w różnorodnych obszarach waszych biznesów i często inwestycje w te technologie, one mogą być ze sobą połączone. Tylko żeby tak się stało, żeby zespoły, które mają w różnych obszarach, zaczęły ze sobą współpracować, to gdzieś pojawia się potrzeba centralizacji badania i testowania różnego rodzaju technologii pod kątem waszych potrzeb. I to, moi drodzy, jest bycie innowacyjnym. Umiejętność wdrażania danej technologii. To jest bardzo ważne. Coś, zrobiłem sobie notatki, zerknę jeszcze na notatki, czy coś warto jeszcze do tego dodać. I oprócz tego, że życzę Wam <laughs> realizacji waszego własnego projektu innowacyjnego i dodania jakby tej cegiełki do rozwoju technologii, aby stale ten cykl także dzięki Wam toczył się do przodu, to um, chciałem jeszcze Wam powiedzieć, że jestem też autorem książki Kierunek Metaverse. To jest bardzo fajne wydawnictwo, w którym opisuję wiele naszych projektów, które zrealizowaliśmy dla topowych polskich firm w naszej spółce Connected Realities. I tutaj też Jest taki przewodnik. Dowiecie się więcej na temat, jakie narzędzia obserwowania technologii mogą Wam usprawnić Waszą codzienność, czy biznesową, czy prywatną, ale też w jaki sposób wystartować taki innowacyjny projekt w Waszych firmach, niezależnie jakiej technologii by dotyczył. To na dzisiaj by było tyle. Ja nazywam się Andrzej Choroch. Na co dzień wdrażam innowacje w dużych firmach. Moją pasją i specjalizacją są technologie takie jak wirtualna rzeczywistość, rozszerzona rzeczywistość, metawersji, w tym kontekście rozwiązania A I. Życzę Wam, żebyście jak najszybciej zaczęli podążać w kierunku rozwoju innowacji i Waszej osobistej strategii, co wydaje się być kluczowe na naj-, w najbliższym nadchodzącym tym czasie coraz bardziej dynamicznego cyfrowego społeczeństwa, w którym się stajemy. A w kolejnym odcinku Innowatorów będziemy rozmawiać o takim temacie jak zmysły i technologia i w jaki sposób technologia zaczyna angażować nasze zmysły, aby te doświadczenia wirtualnej rzeczywistości czy rozszerzonej były coraz bardziej wciągające. Na dzisiaj byłoby to tyle. Bardzo Wam dziękuję. No i mam nadzieję, że w ogóle nasz streaming w pionie był udany. Zaraz się dowiem.